Naszym gościem Marta Wellna, MVP tego spotkania. No Marta, no ja nie mogę nie zapytać, no patrzę w dół na te twoje buty, czy to rzeczywiście to ich zasługa, one tak grają?
No tak, no tak jak mówiłam, samograje Adidas, także proszę, prezentuję, kupujcie. A Adidas niech tylko o mnie pamięta, to jest ważne. <laughs> Także tak. Adidas to tylko dlatego, to tylko te buty, nic innego.
No to powiedz, jak ci się dzisiaj grało. Mecz był trudny?
Może po wyniku tego nie widać, bo no 3-0 i dość bezpiecznie powiedzmy, ale nie ustrzegłyśmy się własnych błędów i kilku przestojów drobnych, więc no musiałyśmy włożyć trochę siły, energii w to spotkanie. Ale bardzo się cieszę, że wygrałyśmy 3-0, buty pomogły, więc to najważniejsze. Nie ma w nas czegoś takiego, że wychodząc na boisko myślimy w tym momencie o tym, że już mamy zapewnione pierwsze miejsce. Tym bardziej staramy się pokazać, że mimo tego, że już mogłybyśmy teoretycznie sobie odpuszczać te mecze, staramy się pokazać wszystkim, że podchodzimy do tego bardzo profesjonalnie i staramy się w każdym meczu grać na 100%. Nie ukrywam, że teraz jest dość ciężko, bo kolejny maraton środa, sobota, środa, sobota, więc to jest bardzo dużo spotkań w krótkim okresie czasu. No ale jest to dobre przetarcie przed playoffami.
Marta, czy dzisiaj jakieś świętowanie szykuje się, czy nie?
W moim przypadku świętowanie będzie wyglądało tak, że to będzie wanna z gorącą wodą, świeczki i odpoczynek.